Zanim przejdziemy do powtórzenia działu, chciałbym Was serdecznie zaprosić do wsparcia kanału. Wszystkie bonusy znajdziecie w opisie do filmu. Tam również będzie link. Oczywiście wsparcie jest dla chętnych, ja tworzę te materiały za darmo, żeby każdy mógł się uczyć i zdobywać dobre oceny. No to jazda. A teraz zaczynajmy. Zadanie pierwsze. Napisz nazwy kwasów o podanych wzorach sumarycznych. No to szybka powtóreczka. Tutaj mamy kwas beztlenowy, no to to jest oczywiście kwas, piszemy. I teraz przy kwasie beztlenowym dodawaliśmy, jak pamiętacie, końcówkę wodorowy. Czyli to jest kwas chlorowodorowy. Następny jest już kwasem tlenowym, ponieważ ma w swojej budowie tlen. Więc będzie to kwas. I teraz mamy tutaj siarkę, więc siark. Przy kwasach tlenowych dodawaliśmy końcówkę owy, więc będzie to kwas siarkowy. I ile? 6. To musicie po prostu zapamiętać, bo kwasy siarkowe mamy 2, dlatego ta wartościowość, uwaga, to jest wartościowość siarki, ona nam rozróżnia po prostu, ile wartościowa jest siarka w tym kwasie. Następny kwas, również tutaj jest siarka, ale widzimy, że jest to kwas beztlenowy, więc będzie to kwas siarkowodorowy. Wartościowości już podawać nie musimy, ponieważ kwas beztlenowy od siarki jest tylko jeden i to jest właśnie kwas siarkowodorowy. Następnie mamy kwas od fosforu, to jest kwas fosforowy z końcówką owy, no bo tutaj mamy kwas tlenowy, no i 5, bo to jest kwas fosforowy 5, ponieważ fosfor, sam fosfor jest pięciowartościowy. I ostatni widzimy kwas beztlenowy, więc jest to kwas bromo, no i końcówka wodorowy, no bo jest to kwas beztlenowy. Zadanie drugie. Napisz wzory sumaryczne kwasów o podanych wzorach. Kwas węglowy, no to to będzie H2CO3. Od razu sobie to powtórzmy. Resztą kwasową jest CO3, jest dwuwartościowa. Następnie mamy kwas jodowodorowy, szukamy w układzie okresowym jodu, to jest I, czyli tutaj będzie HI. Jod jest jednowartościowy i to jest reszta kwasowa. Widzimy, że jest wodorowy, więc musi to być kwas beztlenowy. Następnie mamy kwas azotowy 5, to to jest HNO3. Azotowy 5, czyli sam azot jest tutaj pięciowartościowy, resztą jest NO3 i reszta jest jednowartościowa, ok? Ale sam azot jest pięciowartościowy. I ostatni mamy kwas siarkowy 4.
I to jest H2SO3. Siarka tutaj jest czterowartościowa, natomiast resztą kwasową jest SO3 i jest dwuwartościowa. Zadanie trzecie. Uzupełnij równania reakcji chemicznych. No to już, w pierwszym mamy tlenek kwasowy do wody. To jest reakcja otrzymywania kwasu. To zobaczmy, jaki mamy tlenek. Mamy tlenek azotu i tlenek azotu 5, bo ta piątka zza tlenu idzie sobie tutaj jako wartościowość azotu, tak? Bo to szło na krzyż. Czyli skoro mamy tlenek azotu 5 i ma nam powstać kwas, no to musi nam powstać kwas azotowy 5. O wzorze HNO3 to jeszcze trzeba uzgodnić, czyli dwójeczkę przed HNO3 i wszystko się zgadza. Teraz podpunkt B. HCl ma nam powstać. No to jeżeli chcemy, żeby nam powstał HCl, no to musimy mieć wodór plus chlor i powstaje nam 2HCl. Tak otrzymywaliśmy kwasy beztlenowe. Następnie mamy H2 plus S, no to powstaje nam H2S. To jest otrzymywanie kwasu siarkowodorowego. I ostatni mamy kwas fosforowy 5, również otrzymywanie. No to przypominam, że tlenek fosforu 5, uwaga, P4O10, nie P2O5, to jest wyjątek. I go trzeba ciachnąć do wody. I teraz uzgadniamy. Polecam zacząć uzgadnianie od fosforu, czyli czwóreczkę przed H3PO4 i szósteczkę przed H2O. Jeśli nie wiecie, jak uzgadniać równania reakcji, to odsyłam do mojego filmiku, prawy górny róg. Zadanie czwarte. Uzupełnij równania reakcji dysocjacji jonowej kwasów. Przypominam, że dysocjacja to był rozpad na jony. Każdy kolejny etap dysocjacji to było oderwanie się po jednym protonie. No to w tym przypadku widzimy, że oderwał się jeden proton i było HSO4, no to musiało wiadomo być H2SO4. No bo jak to zlepimy, wszystko będzie H2SO4. Podpunkt B. No to tutaj są dwa etapy dysocjacji, czyli odrywa się najpierw H++ i powstaje nam S-, Boże, HS- oczywiście. Bo mieliśmy dwa wodory, oderwał się tutaj jeden, więc musiało zostać nam HS-. Następnie to HS- dalej dysocjuje. Przypominam, że dalsze etapy to również dwie strzałeczki. I znowu kolejny proton się odczepia i jak się odczepił kolejny ładunek dodatni, no to trzeba wyrównać kolejnym minusem. Następnie mamy C. Widzimy tutaj, że jest dysocjacja, co jest NO3-, czyli musiał zdysocjować nam kwas azotowy 5. I jak nam zdysocjował, to zdysocjował nam na H+ plus NO3-. Następnie mamy H2PO4-, to tutaj widzimy, to już jest drugi etap dysocjacji kwasu fosforowego 5, no czyli odczepia nam się kolejny proton I zostaje nam HPO4. Odczepił nam się kolejny plus, więc pomniejszamy o kolejnego minusa. I to HPO4 2- dalej nam dysocjuje kolejny etap, więc dalej dwie strzałki. Odczepia nam się kolejny proton i zostaje nam PO4 3-. Zadanie piąte. Wybierz informacje A do J, które dotyczą związków chemicznych o podanych wzorach 1 do 7. Ja sobie będę pisał 1 i literki. To sobie zapiszę tutaj te literki, bo tam troszeczkę za małe sobie to napisałem. Ale damy radę, mam nadzieję. 5. Ale ładne tutaj powstała zjeżdżalnia. Dobra. HCl. Albo idźmy od drugiej strony. Dysocjuje stopniowo. No to dysocjują stopniowo kwasy, które mają więcej niż jeden proton, czyli H2S na pewno dysocjuje stopniowo, czyli do dwójki będzie A. H2SO4, tutaj też mamy 2, więc do czwórki będzie A. H2CO3 to do piątki, H2SO3 to tu też, tu też i tu też. Jest kwasem beztlenowym, no to bez tlenu mamy HCl, czyli tutaj będzie B. No i tyle, więcej, a nie, jeszcze jest H2S, przepraszam. Następnie służy do produkcji napojów gazowanych. No to H2CO3 służy do produkcji napojów gazowanych głównie, czyli szóstka to będzie C. Następnie mamy ma właściwości wybielające. To H2SO3 ma właściwości wybielające, więc przy piątce będzie D. Jest kwasem nietrwałym. To kwasem nietrwałym jest H2CO3, czyli tutaj będzie E. I kwasem nietrwałym jest także H2SO3, czyli do piątki też będzie E. Stężony roztwór ma właściwości higroskopijne. No to tutaj będzie na pewno do H2SO4, czyli 4F. Występuje w sokach trawiennych, no to HCl, czyli 1G. Jest produktem procesów gnilnych substancji białkowych, to jest H2S, czyli dwójka to będzie H. Jego cząsteczka jest zbudowana z 5 atomów, no to HCl nie, H2S nie, HNO3 tak, mamy 3 tleny, 1 azot plus 1 wodór to jest tak, czyli... O Jezu, do kwasu azotowego jeszcze nic nie ma, no to trzeba tu dać I. I która jeszcze? H2SO4 nie, H2SO3 też nie, H2CO3 też nie, H3PO4 też nie. Czyli tylko HNO3. I dysocjuje trójstopniowo, no to to jest charakterystyczna cecha kwasu fosforowego 5, bo ma aż 3 protony. Zadanie szóste. Przeprowadzono doświadczenie chemiczne przedstawione na schemacie. Wskaż, w których probówkach zaszły reakcje chemiczne. No to reakcje chemiczne zaszły w probówce 1, to ja tak będę to zaznaczał, W dwójce nie, bo to jest tlenek obojętny. Wy jeszcze o tym nie wiecie, ale no tutaj po prostu to jest temat kwasy, więc tak naprawdę dali wam tylko te kwasy, które tworzyły kwasy. Co? Dali wam te tlenki, które tworzą kwasy. Czyli trójka tak samo będzie i czwórka tak samo. No bo tlenek kwasowy plus woda daje kwas. I napisz odpowiednie równania reakcji chemicznych, no to piszemy. CO2 plus woda, no to to jest tlenek węgla, to daje nam kwas węglowy. Następnie mamy SO2 plus woda, czyli to jest tlenek siarki 4, czyli musi nam powstać kwas siarkowy 4, czyli H2SO3. I ostatni mamy P4O10, czyli tlenek fosforu 5 plus woda. Przypominam, to jest wyjątek, czyli P4O10. I ma nam powstać H3PO4, czyli kwas fosforowy 5. Mieliśmy już dzisiaj tę reakcję w sumie. Uzgadniamy, czyli czwórkę zaczynamy od fosforu i tutaj szóstkę. Zadanie siódme. Napisz równania reakcji chemicznych oznaczonych literami 1 do 6 na chemografię. Napisz wzory sumaryczne i nazwy substancji oznaczonych literami U do Z. No to jedynka nie wiemy, trójka, Jezu, znowu te chemografy z nowej ery. O, ale piątkę sobie zapiszmy. Bo tutaj mamy wodór plus siarka. No to co nam da? O Jezus, już napisałem oczywiście. Wodór plus siarka daje nam H2S. I co my mieliśmy napisać? Napisz i nazwy substancji oznaczonych literami U do Z. Ok, czyli X to może tutaj zapiszę. X to jest H2S, czyli siarkowodór, albo może napiszmy, że kwas siarkowodorowy, bo w końcu temat kwasy. Ale przypominam, że siarkowodór ma taki sam wzór jak kwas siarkowodorowy. Ok. Teraz mamy X-a. No i dalej, znowu jest ta sama sytuacja, co w jednym z poprzednich odcinków. No nie ma jak to dalej robić. No dobra, ale tutaj można iść na główkę, czyli na pamięć, czyli tutaj 4. A nie, mamy czwórkę, tak, czyli S plus coś daje SO2, no to oczywiście plus tlen daje SO2, czyli U to będzie tlen. No to piszemy, że tlen. Teraz możemy iść w sumie, oj, tutaj nie napisałem, tutaj jest 2, to możemy sobie pójść dwójkę, czyli SO2 plus tlen daje nam SO3, tutaj dwójkę i tutaj dwójkę i SO3 to jest Y, czyli SO3 i to jest tlenek Siarki 6. Później możemy iść jedynkę, czyli to jest SO3. Żeby otrzymać H2SO4, no to oczywiście trzeba wody dodać. H2SO4, czyli W to jest woda, czyli H2O, czyli woda. No i jeszcze reakcja trzecia, to jest W, czyli woda, plus coś daje HNO3, to oczywiście N2O5 i otrzymujemy HNO3, tutaj dwójka, czyli Z to jest N2O5, czyli tlenek azotu 5. I wszystko się zgadza. Mam nadzieję, że już bardziej czujecie się pewniej przed sprawdzianem. W każdym razie życzę Wam z głębi serca powodzenia.